Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy przekazujemy uchwały na najbliższą sesję Rady Miasta i wśród nich znajdują się właściwie kluczowe w tej chwili dla naszego miasta uchwały regulujące kwestie parkowania w naszym mieście. Bo zbliża się, proszę Państwa, ten dzień, na który chyba wielu mieszkańców centrum bardzo czeka. Dzień, w którym oddamy dla Państwa potrzeb parking przy ulicy Kamiennej. Ten obiekt powstaje w bardzo dobrym tempie. Właściwie wykonawca nam deklaruje, że zakończy już wkrótce. Zgłosił już nawet do odbioru, więc jesteśmy na etapie odbiorów i liczymy na to, że początek grudnia to będzie ta data, kiedy będziemy mogli otworzyć przed Państwem bramę tego parkingu. Stąd, proszę Państwa, wróciliśmy do kluczowych dokumentów naszego miasta, jakim jest polityka transportowa przyjęta przez Radę Miasta i która to mówiła, że ten właśnie parking ma być kluczowym miejscem do parkowania dla całego centrum miasta i okolic. Stąd kierujemy pierwszym dokumentem, pierwszą bardzo ważną uchwałą, którą kierujemy do Państwa radnych, jest uchwała w sprawie stref płatnego parkowania, ponieważ pamiętajcie Państwo, że kluczowym elementem czy celem wprowadzenia takiej uchwały w miastach jest wymuszenie rotacji pojazdów. Stąd dokonaliśmy podziału naszego miasta na troszeczkę inaczej. Przemodelowaliśmy nasze strefy i oprócz obecnie istniejącej strefy A i B wprowadzamy również strefę C. Strefa A to oczywiście, jak Państwo wiecie, strefa naszego uzdrowiska plus sezonowa strefa w dzielnicy zachodniej. Strefa B to jest ta strefa właśnie centrum i właśnie w strefie B, w strefie centrum wprowadzamy strefę C płatnego parkowania, w której właściwie kluczowym elementem jest to, że nie będą obowiązywały żadne abonamenty, w tym również abonament Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. To ma być taka, ona obejmuje dosłownie kilka ulic, będzie to ulica Giełdowa, ulica Plac Ratuszowy, ulica Ratuszowa na wysokości Urzędu Miasta i ulica Katedralna od ulicy Jana Pawła II do ulicy Armii Krajowej. Te małe fragmenty ulic będą ulicami ścisłego centrum, tak to sobie nazywamy strefą C, i w niej będziemy, proszę Państwa, płacić dokładnie tak, jak płacimy w strefie uzdrowiskowej A. Stosujemy tutaj, proszę Państwa, maksymalną strefę, maksymalną stawkę wynikającą wprost z ustawy, czyli za chwileczkę pokażemy Państwu tabelę z opłatami, ze względu na to, że po pierwsze strefa A to jest ta strefa dla nas najcenniejsza, dla naszego miasta, strefa uzdrowiska i właściwie wszystkie miasta, które do tej pory wprowadziły takie strefy, właśnie w taki sposób regulują kwestię opłat w strefach płatnego parkowania. Czyli macie Państwo obowiązujące stawki w strefach A i B oraz proponowane stawki w strefach A, B i C. I proszę zobaczyć, że stawki w strefie A i C, czyli strefie uzdrowiska i ścisłego centrum, są dokładnie takie same, a w strefie B mamy te stawki niższe. Istotną kwestią jest również to w tej uchwale, że jak do tej pory mieliśmy jakby dwa sezony w naszym mieście. Nazwijmy ten sezon wysoki w okresie lata, kiedy obowiązywały dłuższe godziny parkowania, a poza sezonem krótsze. Ujednolicamy to i przez cały rok strefy płatnego parkowania będą funkcjonować w godzinach, znaczy to są oczywiście propozycje, w godzinach od 9 do 21. Zmieniamy również wysokość stawek opłat jednorazowych, tak jak wspomniałam, i opłat abonamentowych. Obecnie abonament dla posiadacza Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca kosztował 60 zł za 30 dni. Teraz będzie to kwota 100 zł. Z naszych stref chciałam Państwu powiedzieć, że wprowadzamy, rozszerzamy jeszcze strefę, która znajduje się w dzielnicy zachodniej, o ulicę Jedności Narodowej, nasz fragment, o ulicę Bałtycką i ulicę Rybacką. To jest strefa czasowa i w czasie tego wysokiego sezonu letniego właśnie będą również obowiązywały na tych ulicach powstaną strefy płatnego parkowania. To wszystko, proszę Państwa, robimy po to, aby wprowadzone opłaty na parkingu na Kamiennej były atrakcyjne, aby to właśnie tam mieszkańcy chcieli pozostawić swoje samochody w momencie, w którym chcieliby zaparkować tu w mieście, załatwić sprawę w mieście, bo jesteśmy tak naprawdę 3 minuty od tego miejsca. I pracujemy właśnie nad tym regulaminem obowiązującym na parkingu na Kamiennej. Stworzyliśmy w tym celu specjalną adres parking@umkolobrzeg.pl, bo chcielibyśmy poznać Państwa zdanie na temat tego, jak ten parking miałby funkcjonować. Zanim poznamy ceny, chcielibyśmy, żebyście Państwo nam przekazali swoje uwagi. Wszyscy gdzieś podróżujemy, wszyscy korzystamy z takich parkingów, więc jeśli takie dobre praktyki w Państwa ocenie moglibyśmy wprowadzić u nas w mieście, to to jest właśnie ta skrzynka mailowa, na którą chcielibyśmy, żebyście Państwo do nas napisali. Inną i taką rzeczą, którą też chcielibyśmy poznać, jest nazwa tego parkingu, bo zauważcie Państwo, że parking nie ma tej nazwy. Jeśli mielibyście Państwo jakieś propozycje w tym zakresie, to również na tę skrzynkę mailową prosilibyśmy, żebyście Państwo nam takie propozycje przedstawili. Padały już różne, czytaliśmy je pod komunikatami, które pojawiały się w mediach odnośnie postępu prac przy tym parkingu. Więc zobaczmy i wspólnie zdecydujmy, jaka będzie nazwa tego parkingu. Oczywiście przypomnę, że parking będzie wpięty do systemu sterowania ruchem w naszym mieście, nad którym też pracujemy i w przyszłym roku prawdopodobnie rozpoczniemy realizację, więc dobrze by było mieć już tą nazwę. Liczę na to, że mieszkańcy nam w wyborze tej nazwy pomogą. Oczywiście wpłynęły do nas już pierwsze propozycje, między innymi od Stowarzyszenia Przedsiębiorców Starówka, więc być może wpłyną również inne, weźmiemy wszyscy pod uwagę, a być może w jakimś ankiecie internetowej wspólnie zdecydujemy, jak się to miejsce będzie nazywało.